Rebel Wilson należy do niewielkiej garstki osób, które faktycznie spełniły swoje covidowe postanowienia i wykorzystały czas lockdownu w sposób produktywny. Aktorka i komediantka znana z serii Pitch Perfect oraz filmu Druhny porządnie zadbała o swoją dietę i zaczęła regularnie ćwiczyć. W konsekwencji udało jej się zejść do wymarzonej wagi 74 kg. Przed 2 laty Australijka pojawiła się na rozdaniu nagród BAFTA, aby wręczyć nagrodę dla najlepszego reżysera. Jej występ został tak ciepło przyjęty przez brytyjską publikę, że w tym roku zaproponowano jej poprowadzenie całej gali. Na zdjęciach z wtedy i dziś gołym okiem widać, jak wielki postęp udało się jej poczynić. W ostatnią środę 42-latka wzięła udział w sesji zdjęciowej promującej niedzielną imprezę w Royal Albert Hall. Odmieniona Wilson zgrabnie pozowała przed aparatami, dumnie prezentując na sobie sukienkę projektu świętej pamięci Thierry'ego Muglera. Z twarzy gwiazdy ani na moment nie znikał szeroki, perłowo-biały uśmiech.